Siemaneczko, witajcie na poważnym kanale, a w dzisiejszym J... Czekaj, to nie jest J P M.
No nie.
To jest coś innego na poważnym kanale? Czy to jest w ogóle możliwe?
Wow, co nie? Niemożliwe.
Słuchajcie, mamy dzisiaj dla was genialny film, wpadłem na taki pomysł. Każdy z nas wziął sobie pięć, y, według niego najgłupszych wersów z polskiego rapu. No oczywiście pewnie znalazłyby się gorsze, ale wiadomo, nie poświęcamy tygodnia na research, prawda?
No właśnie, mamy ciekawsze rzeczy do roboty.
No właśnie. Słuchajcie, będzie ten film polegał na tym, że każdy z nas czyta wers, a druga osoba musi odgadnąć, czyj to jest wers oraz z jakiej nuty. Jeżeli mu się uda, dostaje punkt, a jeżeli okaże się, że wers y, Kuby i mój się powtórzył, że mamy dwa takie same, to wtedy ten wers zostaje ogłoszony najgłupszym wersem w polskim rapie. Oficjalnie wpisany na listę, tam zadzwonimy do kogo trzeba.
Dokładnie.
A jak dalej mnie słuchacie, to jeszcze napiszcie w komentarzu hashtag kosz. Dlaczego?
Bo robimy śmieciowy content.
Dokładnie. A my przypniemy wam wtedy serduszko. Yy, nie, to nam nie jest w ogóle potrzebne. Możemy chyba przejść do odcinka, co? Dobra.
No, oczywiście, że tak.
O, ja tu postawię. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Kurde.
Wygrałem.
W sumie to było głupie. Dobra, to to w takim razie wybierasz, kto zaczyna.
Dobra. No to ja zaczynam. Em, to będzie do, do, dosyć, no łatwe. Ten, ten pierwszy.
No to dawaj.
Mój kumpel do, dotknął ją siusiakiem.
Karta pułapka została aktywowana, gościu. Yankee Big Ben. Mój kumpel dotknął ją. Haha, ja wiem, ale nie powiem.
<laughs>
Jest!
Dobrze!
Dobrze, mamy to, więc o, oficjalnie, chociaż to zostało już dawno ogłoszone, pe-, dawno ogłoszone pewnie przez wiele osób, ale tak, to jest najgłupszy wers w polskim rapie.
Dobra. Ewidentnie najgłupszy.
Ewidentnie.
Ewidentnie.
Dobra, no to w takim razie teraz ja.
No dobra.
No, już wyeliminowałeś mi jeden wers, więc zostały cztery.
No.
Te typy to twoje idole, dla mnie poziom ich dorówna kupy. To, to, to jest, był fragment wersu.
Czekaj, do, do równa kupy? Um, jakiś, te, jakiś T D może?
Nie, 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 nie.
Nie?
To, to było zawarte w piosence, ten dźwięk.
Tak? Serio?
Tak.
Nie wiem. W sensie, szczerze mówiąc, to trochę mi się też może kojarzyć z Igim. Nie wiem czemu. Ale no, nie wiem. Nie, nie mam pojęcia. Je, je, jeszcze z tym...
No to bo ci powiem już, nie?
No.
No to to jest Young Igi.
No to dobrze strzeliłem.
Asteroida.
Ta? To jest asteroida?
Tak, tak tam nawinął. Z-, jak za pierwszym razem słuchałem, to tak nie wczuwałem się w ten tekst, to sobie, sobie gram i nagle słyszę kupy.
To jest...
Mówię, co jest?
<laughs> Właśnie tak mi się coś kojarzyło z Igim.
O kupie dobrze mówimy, no bo gdzieś...
Tak, tak, tak. Z Wbijajcie na, na nasze Instagramy. Ja dobijam do dwóch tysięcy, a daję do pół tysiąca.
Ja do pół tysiąca.
Pół tysiąca, tak. Więc...
Gorzej mi idzie, musicie tam wejść, koniecznie. Dałem zdjęcie, gdzie trzymam sobie telefon przy twarzy i tam jest zdjęcie też. I fajnie to wygląda. Nie pokażę wam tego, będzie, nie pokażę wam, ale musisz wejść, żeby zobaczyć.
Dokładnie.
Naprawdę.
Musisz wejść i polubić każde zdjęcie.
Nawet, nawet czasem dodaję relacje. Czasami.
Czasem. Ja dodaję sporo.
Jak mi się chce, jak nie, to, to nie oddaję.
Ale są gównianej jakości.
Są kozackie.
Nie, nie.
Są kozackie, tak.
Dobra, przejdźmy dalej. To teraz twój wers.
Okej, tak więc um, um, ty obstrana paruwo, twoje zachowanie po, y, podłe śmierdzi gorzej niż gówno.
O kurde. Mm.
Powiem, powiem ci, że bodajże ten raper został skazany.
Skazany?
Mhm. Tak, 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 tak ci podpowiem. To jest spora podpowiedź.
No pewnie tak, ale mi się nie kojarzy. Zanim to powiedziałeś, to bym powiedział... A może, czekaj. No nie wiem, w każdym razie powiedziałbym, y, że...
Nagrał on utwór z Quebo.
O. No nie wiem, ale na początku powiedziałbym, że to może jest... Na początku powiedziałbym, że to może jest jakiś bezczel z tego disu, y, z, z jakiegoś disa na szpaka, bo tam paruwo jest.
Jest na szpaka.
<laughs> Więc...
Nie.
Ale w takim razie nie. Utwór z Quebo nagrał i został skazany. Za nagranie utworu z Quebo pewnie.
Nie, nie, nie. Za coś innego, ale tego to nie wiem.
Za nagranie utworu z Quebo pewnie.
Nie, nie, nie.
Hmm.
Za co? Je jego kolega wystąpił na Fame M M A.
Jego kolega?
W sensie no jego im imiennik, o, jego imiennik.
Że Kizo? Imiennik?
Tak.
Czyli kto, czy, w sensie, że Kizo, tak?
Nie.
To nie Kizo?
Nie, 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 to...
Filipek? O Filipka chodzi?
Nie.
Y, Youngman?
Nie!
A tam nie było więcej raperów.
Jak to nie było? Promujemy serwer Minecraft oraz Tibia.
Bonus, a bonus!
Bonus.
No B G C oczywiście.
Tak.
No to i to on jest jego imiennikiem, tak?
Imiennik. No.
Ja już zapomniałem, że bonus z raperem.
W sensie imiennikiem, no.
<laughs>
Imiennikiem, no.
A, no to chodzi o bonusa R P K.
Tak, dobrze, no.
No dobra, ale ja go, ja go nie słucham, więc nie powiem, z jakiej to nuty.
Ale nutki. A, no ja go też tak nie słucham.
A.
Ale akurat ta, ta nutka mi tak jakoś wpadła.
No to z jakiego to utworu?
Zachowanie podłe.
A, no dobra, ale tutaj nie ma punktu, bo to była potężna podpowiedź, więc...
No.
To nie, to teraz ja.
No.
Tutaj trochę taki dłuższy fragment tekstu.
Okej.
Ty mówisz tylko prawdę na trakach, wiesz mi, rozumiem. Ja też ci powiem prawdę, mam pieprzyk na... Ja wiem, ale nie powiem gdzie.
A, ty, a to jest ten, a to jest y, bedoes.
No.
Czekaj, i to nie był Ibra, bo on miał chyba dwa kawałki. Był na Młodych Wilkach?
No tak, to z Młodych Wilków.
Tak. I był na Ibrze.
Mhm.
Tak, i to będzie, no, z Młodych Wilków, no.
No tak, no ale jak się nazywa ten utwór?
No Boże, naprawdę.
Przypomnij sobie refren.
No, ka każdy to, to wie.
No to powiem ci, że w refrenie jest: to jest dla nas dużo więcej niż wasza codzienność.
To jest dla nas. Młode Wilki? To jest dla nas.
To jest dla nas.
Młode Wilki?
Młode Wilki?
To jest dla nas.
To jest dla nas.
Młode Wilki?
Młode Wilki?
To jest dla nas.
To jest dla nas.
No.
Tak się jeszcze potem, no.
No.
Później bedoes wchodzi. Ty mówisz tylko prawdę na trakach. Wiesz mi, rozumiem.
<laughs> No to?
Jak się nazywa ten utwór? No mówię ci, że w refrenie jest tytuł.
Co, codzienność?
Nie.
O Boże, no. Da...
Dla nas to jest dla nas.
Dla nas?
Przegrałeś, masz pół punktu tylko za Bedoesa.
No nie.
Pół punktu masz.
A to, a to go, no to dla, dla nas.
Albo czekaj, to niech nie będzie ułamków. Niech będzie jeden punkt za wykonawcę, jeden za utwór się dostaje. Dostałeś jeden punkt.
Dobra, dobra. No to tak, to teraz tak.
No to dawaj.
Um, Taki długi, że odbijam go kolanem.
No to to jest diho.
No.
No a, a jaki to jest utwór? Ja człowieku szczerze, ale to jest...
Jak tego możesz nie znać? Jak tego możesz nie znać?
To jest... Y... No ja nie znam tytułu. Czarne Rosze, gościu.
Czarne rosze.
No co to jest?
Na jak?
No jak? A, no tak.
Nike, na jeski, na, na jak?
Zapomniałem. Dobra, no to mam też jeden punkt za wykonawcę w takim razie.
No, no dobra, no.
Dobra, kolejny wers, uwaga. Ona mówi, że będę napadał z gitarą na Turcję. Z gitarą na Turcję, kupię ci kebaba, jeżeli nie umrę.
<laughs> Co? Co to jest? Pierwszy raz to słyszę.
Naprawdę? Ja myślałem, że to od razu odgadniesz.
No. <laughs> Na Turcję. Nie wiem, moje pierwsze sk- skojarzenie, kojarzy mi się to z blachą. Kebab na Turcję, no. Kebab to jest tylko jedzony o pierwszej w nocy. Gdzie?
Nie, nie, o trzeciej w nocy jest, jest on.
O trzeciej w nocy. Gdzie?
Słuchajcie, nie jedzcie kebaba o trzeciej w nocy, bo jeżeli chcecie wiedzieć, co się dzieje, jeżeli jesz kebaba o trzeciej w nocy, to wejdź w link w karcie, w film w karcie.
Nie jedzcie, nie jedzcie. To wejdźcie w kartę. Wejdź w film w karcie.
Ale ja, ale nie chcecie tego wiedzieć, bo to jest naprawdę makabryczne rzeczy się dzieją.
Nie. O nie, nie.
To nie, że tak, że mamy nowy kanał. O? Kto to powiedział?
Nie? Nowy kanał? Nie. <laughs>
Ona mówi, że będę napadał z gitarą na Turcję.
No.
Ej, z gitarą na Turcję. Kupię ci kebaba, jeżeli nie umrę. To jest y, raper, który ma bardzo... Te wersy brzmią jak freestyle.
A, czyli to może być ten. Zimsone?
Zeamsone.
Zeamsone.
No.
No to Zimson.
No dobra, ale nie wiesz, co za utwór.
Nie.
No to to jest Z Zim, zeamsone, że tam Zimswan, już wolę mówić Zimswan niż zeamsone, bo to jest Zimswan, yy, ballada, ballada.
Zimswan. Tak dziwnie brzmi. Balada?
<clears throat> No dobra, to teraz ty, dawaj.
Okej. W czasie domówki słuchasz tej nuty. Buja się, na, y, buja się do niej nawet ktoś gość głuchy.
Znam ten wers, ale nie powiem, kto to jest. Dawaj podpowiedź, bo nie, nie zgadnę.
Pod, podpowiedź, no wiesz, no utwór to jest, znaczy nazwa tego utworu jest, jest y, nazwą, jest nazwiskiem pewnego piłkarza francuskiego, który gra, który gra aktualnie dla Manchesteru United.
Pogba?
O, może, może.
Czy to jest jak multi Pogba?
Tak.
O, dobra, ale człowieku.
Za, du za, za dużo, w sensie myślałem, że się aż tak nie znasz.
No dobra, to teraz ostatni mój wers, więc to jest: mam na nogach wapo, a ze sobą waporyzator.
No, więc strzel. Waporyzator.
Tłumy rejestruję jak rejestrator. <laughs>
<laughs> Czy to jest kizo?
No tak, to, tak, to musiałeś znać, nie?
Tak.
Jaki utwór?
Małpa.
Dokładnie, małpa. No ale to, to jest wers idealny.
Chillwagon, chillwagon.
Dawaj dla mnie ostatni.
Teraz ten bardzo taki klasyk to jest.
No.
Mefedron do szmata, suk nie chce znać.
Nie lubić.
Nie, nie lubi, dokładnie. No.
To jest taki klasyk, klasyczek.
Gościu. Ja wiem, że to jest człowieku klasyk, ale ja nigdy nie przesłuchałem tego utworu.
Nigdy?
Nawet nie wiem, kto, kto, to, zro- kto to jest.
<laughs> Żałuj. A, to trochę X D.
No to ja nie wiem, ja nie wiem, nie wiem.
Nie? Często jem to z Oskarem.
Kebab.
Rogal D D L.
Aha, dobra tam. Ja to nic nie wiem jednak.
<laughs> Jednak nic nie wiesz.
Dobra, no to super, że wygrałeś, fajnie, jesteś najgłupszym wersoznawcą.
No.
Znaczy, najgłupszowersoznawcą. <laughs>
Naj, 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 najmądrzejszym, najmądrzejszym,
Najgłupszowersoznawcą. Najgłupszo werso. Najgłupsze wersy zna.
najmądrzejszym głupio wersoznawcą.
Nie, naj...
Tak, dobrze.
Naj, najgłupszo wer, naj, naj... A tak w ogóle jeszcze zanim zakończymy odcinek, to pochwalimy się, że nasza fanka już jakiś czas temu, ale dopiero teraz mi się przypomniało, wysłała y, nam zdjęcie, gdzie uwzględniła nasz kanał w swojej pracy w szkole. Czujemy się zaszczyceni.
Dokładnie.
Y, Była to y, Oliw Grabowska na Instagramie, więc prawdopodobnie Oliwia Grabowska. Y, napiszcie jej w komentarzu, kozak jesteś.
Jesteś kozakiem.
Gdzie?
O, takim kozakiem jesteś, takim kozakiem.
A czemu takim?
No bo, no bo to, no bo, w sensie, no, no to kozak.
K? A nie, że but.
No!
A, dobra.
A, no widzisz. Kozak z ciebie.
No. A teraz kończymy już ten odcinek. Widzimy się w następnych filmach. Pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górze, kliknąć przycisk subskryb i, wa i walnąć dzwona, żeby być ziom belem.
Łapę w górze. Walnijcie w dzwona. Trzeba już.
Nie zostawicie suba, to jesteście masło! Stare masło! Stawcie suba i dzwoneczek, żeby nie przegapić.
Co jest? Co to było?
No, a to jest na koniec filmu już.
Poczekaj, poczekaj jeszcze.
Nie no.
Ta?
No to już na koniec filmu, ja to zostawię ten wjazd, bo to człowieku nie mogę.
Dobra.
Masło!
Masło.
Masło, nie?
Siema, ale masło, masło.